Ja się z Wami witam w niedzielę. Dzisiaj mamy niedzielę 24? Tak, 24 listopad. Więc tak, w planach mamy zjeść śniadanie i uciekamy do Uli, więc muszę się przebrać, bo powinniśmy w sumie za 10 minut jakoś wyjeżdżać. Na dworze jest, podejrzewam, że bardzo zimno, bo ostatnimi dniami, wczoraj było -1 i zamarzł nam samochód, w sensie, że wiecie, samochód to była jedna bryła lodu i z tego, co w ogóle słyszałam w radiu, to mówili, że właśnie na wschodzie jest bardzo, bardzo zimno, a na zachodzie jest ciepło, bo nawet 12 stopni. No u nas było -1 stopnia, więc po prostu taka już typowa dosłownie zima.
I deszcz padał cały czas i zamarzał od razu.
Tak, deszcz cały czas padał i zamarzał od razu i ogólnie no nie jest przyjemnie, bo jest czuć taki cuk zimowy. Dobra, w każdym razie ja się ubieram i będziemy się zbierać do Uli. Nie wiem, czy będę tam nagrywać, czy nie. Zaraz do niej napiszę, czy w ogóle brać aparat, bo jak napiszę, że nie, to nie będę po prostu, wiecie, tam latać z aparatem i uszanuję to, że ktoś po prostu nie życzy sobie tego. A nawet jakbym coś nagrywała, to dosłownie jakieś przerywniki, na pewno nie tak, że wiecie, że coś gadanego. Ale po prostu chciałam też się do Was odezwać i nagrać dla Was vloga dzisiaj, więc postaram się pogodzić te dwie rzeczy, czyli odwiedziny u Uli i nagrywanie. Tomek jedzie oczywiście też, znaczy razem jedziemy. I co? No i trzeba się zbierać po prostu, także do usłyszenia później.
Baby, ale ty wiesz, że za 10 minut wyjeżdżamy?
Ale mam mokre włosy jeszcze, także nie mogę.
A, muszę ci wyschnąć, nie?
Mhm. Jak mi wyschnie to wtedy.
Tak, proszę bardzo, kawunie.
Mhm.
I co, testy jakieś oglądasz?
Ja mam test prostowników.
Aha, czyli w sumie nic ciekawego dla mnie. Dobra, to ja się ubieram. To smacznego.
Mhm.
Dobra, no i ja jestem już gotowa. Uczesałam się w takie dwa warkoczyki, założyłam okulary, makijaż to taki ciemniejszy troszkę, podkreślający oko. I sukienka, do tego grubsze rajstopy. No i można jechać.
Tu po wykresie też zobaczycie, że konkretna porcja ładunku elektrycznego została w akumulator wtłoczona, więc można uznać, że urządzenie
O, tu może będzie lepiej widać ten makijaż. Jak wrócimy, trzeba będzie pozmywać w zlewie. Ej, ale wieje mocno, co?
Mhm. Nie wiem.
Uff. Samochód jeszcze stoi, nikt nie ukradł. Nałożyłam sobie takie rękawiczki bez palców. Lubię je, bo dobrze pisać SMS-y. Jak się jedzie.
Ale sople dalej są, patrz.
Są, no. Są, ale już mniejsze chyba.
Nie, ale patrz jak na mniejsze, ale...
I zobacz, że samochód nie jest taki obmrożony jak wczoraj.
Mhm. Ale trochę zostało jeszcze tego lodu.
No, ale wczoraj, wiesz, była cała pokrywa ota była w lodzie.
Maska jeszcze i tak jest w lodzie.
Stukam, bo to i tak nasze auto. <laughs> Nie, że komuś obcemu stuknęłam. <laughs> Żeby ktoś nie pomyślał sobie. Dobra, to my wsiadamy do auta i jedziemy w pierwszą stronę, ja kieruję. Z powrotem Tomek. Dzielimy się, tak?
Mhm.
Fajnie?
Fajnie.
Dobra, to odbiór później. <laughs> Ej, Jasiulek! Może ktoś go odkryje na YouTubie. <laughs>
Tak, jaki to jest magik.
O, Ulutka. Musimy się nagrać, proszę bardzo, czekaj pod słońce. O, tutaj, o. I jesteśmy na wizycie u Ulutki, tak?
Hello!
No to będziesz we vlogu, ale to ty wiesz, prawda?
Tak.
No i Jasio też jest.
Jasio, zobacz, ciocia coś nagrywa.
Zobacz, Jasiu.
Hello! Zrób cześć.
Tak? Halo!
Ojejku, coś się nagrywa.
Ty, patrz, jak on się cieszy, on będzie vlogerem, jak nic. <laughs> Hej, Jasiu. Kto przyjechał do ciebie? Jakaś obca kobieta, tak? Jak się patrzy.
O, co to? Co to?
O, i będziemy dzisiaj pili pyszną kawunię. Zaraz wam pokażę skąd. Zdjęłam okulary. A, czekajcie. Zdjęłam okulary, bo się chyba Jasiu trochę bał mnie w okularach. Albo nie wiem, albo mi się wydawało. Ale zobaczcie, pokażę wam ekspres.
Uwaga, ściągaj. Uwaga.
<laughs> Ula znika.
Ja się skitrałam.
A gdzie mama? Jasiu?
Hello, hello, hello.
Tu ekspresik, będziemy zaraz kawę pić, ale ja wam muszę pokazać tą jedną rzecz, Ulutka, która mi się najbardziej podoba u was w mieszkaniu, bo w ogóle jesteśmy w mieszkaniu u Uli i Pawła i zobaczcie to, jejku, nie, no muszę na tym siąść.
Ty, gorzej jak się zawali.
Jezu, weź nawet nie mów.
O matko.
Ale ciężko na tym siąść, nie?
Nie, nie stresuj się, może się zestresowała.
O!
Się zawali.
O Jezu, jak fajnie. Ej, wygodnie na tym. Ulutka na tym dobrze czytać książki, co?
No, jak się ma czas i możliwości, weekend.
No, no właśnie. Jakby było wolne. Hej, Jasiu, idziesz do mnie? On pilnuje pewnie, żebym nie ukradła. <laughs>
No są niby tam jakieś tam badania, że niby niezdrowe, ale ja tam się nie za bardzo przejmuję.
Jak coś tam z piekarnika coś robi się, to...
Także no jest dobry hajs, jest na długi czas, więc niby podsłuchują i musieli zdjąć sprawkę, wiesz, urządzenie.
O, czekaj, żeby tak było mnie widać, o. Hej kochani, witam się z wami. My już mamy godzinę, może dopiero, może już godzinę 16. Byliśmy z Tomkiem jeszcze na obiedzie, jak wracaliśmy od Uli, to był... Jaka miejscowość?
Maciejowice.
Taka miejscowość? Chata Maciejowice, a miejscowość Miłocin.
A, Miłocin, dobra.
Tak. I powiem wam, że ja zamówiłam sobie pstrąga, co mogliście zobaczyć na pewno, bo nagrałam kawałek. A Tomek zamówił sobie żurek i pierogi. Czekajcie, może ściągnę okulary. I możemy wam powiedzieć, że tam jest bardzo dobre jedzenie. Boże, jakie światło, ale musicie mi wybaczyć. Ło, dobra, tutaj może być. Jedzenie jest naprawdę bardzo smaczne. Ten pstrąg mi smakował tak 8 na 10. Tomek był bardzo zadowolony z żurku.
Mhm.
Tak?
Ja już tam kiedyś jadłem, także bardzo, bardzo smaczne jedzenie. Dobre jedzenie też.
No, ja jadłam pierwszy raz, więc tak, no mi też smakowało. Ja zamówiłam rybkę, bo zazwyczaj gdzieś wychodzimy, to ja zamawiam rybę. Chyba że mam coś ochoty na takie coś niezdrowe, to czasami nawet frytki, ale to już w sumie nie pamiętam. Frytki kiedy zamówiłam, już nie pamiętam, nie pamiętam. Chociaż nie, do ryby miałam kiedyś frytki w tej chacie. No, byliśmy w sklepie, bo jak wiecie lub nie, jest dzisiaj ostatnia niedziela miesiąca, więc niedziela handlowa. W przyszłym roku podobno już ma być w każdą niedzielę niedziela niehandlowa, więc w żadną niedzielę nie zrobimy zakupów, co mnie trochę martwi, bo my często zakupy robiliśmy w niedzielę. I to trochę nam utrudnia sprawę, no nie?
Mhm.
No ale dzisiaj zrobiliśmy małe zakupy, bo jutro niestety do pracy trzeba wrócić, więc jakiś tam chleb, serek i tak dalej kupiliśmy. Zaraz Wam pokażę, zresztą zrobię Wam taki mały haul zakupowy, co tam ciekawego kupiłam. Dużo nie robiłam zakupów, no ale tam wiecie, jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy. No i teraz będziemy się rozbierać, bo jeszcze, mówię, dopiero samo co weszliśmy. Na dworze jest bardzo, bardzo zimno. Ja jednak kierowałam w obie strony. Tomek mówi, że średnim kierowcą jestem. <laughs>
Nie, byłem zadowolony. Wszyscy żyjemy, więc jest dobrze.
Żyjemy, dzięki. No, w każdym razie kierowałam... A, w ogóle może Wam nie mówiłam, bo Ula nie mieszka w Lublinie, tylko mieszka jakieś 40 km. Będzie z 40?
Może być.
Coś koło 400 km od Lublina,
Na pół godziny drogi, więc będzie.
więc pół godziny drogi. Ogólnie trasa jest bardzo fajna, więc no i fajnie, że Ulutka, pozdrawiam Cię, jeżeli oglądasz, to dziękujemy za gościnę. Kawka była bardzo dobra. <laughs> Najlepszy był Tomek, jak pijemy kawę, to była taka latte i Tomek się pyta, to tutaj kawa jest? <laughs> Czy tutaj w ogóle kawa jest? Coś takiego zapytałeś.
Tak, chciałem być pewien.
No, bo Tomek to takie, wiecie, bardziej mocniejsze pije kawy, jakieś americano i tak dalej, taka, wiecie, czasami bez mleka kawa, a my z Ulą to, no wiadomo, jak to kobiety zazwyczaj biorą takie, wiecie, latte z mleczkiem albo coś takiego. No dobra, to Wam pokazuję już, co kupiłam i co będę się ogarniała jutro też do pracy i tutaj jeszcze pranie też na mnie czeka niestety, które przydałoby się po prostu poskładać i włożyć do szafy i to pewnie zaraz zrobię. No, także tyle. I już Wam pokazuję, co kupiłam. Okej, szybki haul zakupowy z Biedronki i tak, po kolei. Tutaj mamy chleb wypieczony ze smakiem i tutaj mamy żytni z ziarnami. Tu Tomek sobie wziął dwie takie owsianki, tu widzę na razie jedną, jak będziemy dalej szli, to będzie druga. On sobie często robi takie owsianki po prostu na śniadanie, więc to jest jedno, a zaraz będzie drugie. Ja sobie wzięłam do pochrupania, bardzo mi smakują takie fit ziemniaczki z czarnuszki. One mają bardzo fajny skład, oprócz skrobi ziemniaczanej, chociaż ja wiem, nie jest tak źle. I ja lubię sobie pochrupać, jak mam ochotę coś, wiecie, do filmu, żeby to nie były, wiadomo, chipsy. I do pochrupania sobie wzięłam również to. To ma troszkę lepszy skład, bo tutaj jest tylko ryż biały i sól morska. I to jest też tańsze, bo to kosztuje chyba 2,50, a to 4, więc dwa razy więcej, no ale to mi też smakuje, więc dobra, w każdym razie wzięłam sobie dwa. Tomek wziął dla siebie piwo Kozel, czarny. Dalej. Tomek wziął sobie do ryżu leczo z ciecierzycą. Tutaj Tomek też sobie wziął twaróg delikatny z rzodkiewką. Ja sobie wzięłam dwa twarożki takie domowe. Ja bardzo je lubię, nawet bardziej w sumie niż serki wiejskie ostatnio, naprawdę z bananem, do banana i do omleta z jajek jak najbardziej pychota.
Wzięłam dwa takie rycki edamy, wzięłam dwa, bo były w promocji za 2,99, jest naturalny, prosty skład i rzeczywiście skład jest super, bo jest tutaj tylko mleko, sól i kultury bakterii, także wzięłam dwa opakowania. Dobra, lecimy dalej. O, tu jest Tomka druga owsianka. Tak jak Wam wcześniej wspomniałam, Tomek często takie owsianki po prostu sobie robi na śniadanie, żeby było szybciej. Ja wzięłam tutaj również do sałatki sobie ser sałatkowy Islos i mogę Wam polecić ten ser sałatkowy, bardzo mi smakuje. Tutaj jeżeli chodzi o kaloryczność, to też jest ok. I tak jak tutaj macie zamieszczone, łatwo pokroić i wrzucić sobie do sałatki skład, to powiem Wam, że nie ma jakiegoś super, super, bo tu jest jakiś regulator kwasowości, ale możecie dać znać, czy ten regulator kwasowości jest zły, czy nie. Ja sobie potem sprawdzę w internecie. Już go raz kupowałam, wzięłam sobie drugi raz, bo bardzo, bardzo mi posmakował. Dobra, lecimy dalej. Wzięłam sobie też takie głodniaki, paluszki serowe, żeby w pracy sobie móc czasami zjeść. O, on ma akurat, z tego co patrzyłam, w miarę dobry skład. Już Wam pokazuję, czekajcie. I tu mamy mleko, nie chcę się wyostrzyć, mleko pasteryzowane, sól, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, kultury bakterii kwasu mlekowego. Mógłby być, wiadomo, lepszy skład, ale nie jest taki zły i w pracy tak, żeby sobie coś przekąsić, super. Tylko 4 zł kosztuje, to tak średnio. Wzięłam sobie też do pracy Goan Protein. Tutaj skład jest średni, ale nie jest najgorszy. Jadłam gorsze proteinowe, więc powiedzmy da się przeżyć. Tutaj już nic nie ma i zostało jeszcze moje awokado. Od awokada jestem po prostu uzależniona i praktycznie z 3 awokada w ciągu tygodnia to jest minimum, które zjadam na kanapkę czy tam do sałatki, więc tak się deklarują dzisiejsze szybkie zakupy. No i co, trzeba to pochować, ogarnąć tą suszarkę, czyli pochować, w sensie chodzi mi rzeczy. I tyle.
Dobra, moi kochani, ja będę tutaj trochę ogarniała też się na jutro do pracy, wykąpię się na pewno. I co? No i chciałabym się z Wami teraz już pożegnać. Mam nadzieję, że taki vlog z dzisiejszego dnia Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas. A, i może jeszcze Wam od razu przypomnę o trwającym rozdaniu mikołajkowym. Jeżeli nie wzięliście udziału, to zachęcam, można wygrać dwie nagrody, więc myślę, że fajnie. I tam też, jeżeli chodzi o warunki, to nie są trudne, tylko szybko przypomnę, potrzebna jest subskrypcja i wpisanie komentarza pod tytułem biorę udział plus numer zestawu, który wybieracie. Zachęcam Was serdecznie oczywiście do udziału, bo mówię, warunki nie są jakieś skomplikowane, a może akurat się uśmiechnie do Was szczęście, czego Wam oczywiście życzę.
Jak widzicie, ja bardzo fajnie spędziłam dzisiejszy dzień. Bardzo się cieszę, że zobaczyłam się z Ulą, bo no, bardzo lubię Ulę, bardzo Ulutkę kocham wręcz, więc jest to na pewno bliska mi osoba i bardzo lubię spotykać się z nią, więc dzisiaj jeszcze pojechaliśmy z Tomkiem, więc Tomek sobie pogadał tam z Pawłem, ja sobie spędziłam trochę czasu z Ulą, więc jak najbardziej fajnie. Myślę, że takie wyjazdy do nich, bądź oni oczywiście do nas, są jak najbardziej wskazane. No nie? Miło spędziliśmy czas. Od razu obejrzeliśmy sobie też mieszkanie, bo oni wybudowali dom i już tutaj powiedzmy, no już nie powiedzmy, tylko już jest wykończony. Więc też obejrzeliśmy co i jak tam, więc naprawdę bardzo ładnie urządzili to mieszkanie z klasą, tak elegancko, naprawdę bardzo przyjemnie i tak sympatycznie się dzisiaj siedziało z nimi tam, tak? Porozmawialiśmy sobie troszkę, wypiliśmy kawę. No i tak jak wcześniej widzieliście, poszliśmy na obiad, później na zakupy, no i tak się zszedł dzień, w sumie już mamy ciemnicę za oknem, już zasunęliśmy rolety, żeby nas po prostu sąsiedzi nie musieli widzieć, <laughs> no bo co za dużo to niezdrowo, tak? No i tak, no i chcieliśmy się z Wami serdecznie pożegnać. Buziaki dla Was i co, życzę Wam spokojnej nocy, buziaczki, pa pa!